Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja i mój dzisiejszy pomocnik, koń. Wybaczcie. Konik będzie dzisiaj w tle, ponieważ to jest jego miejsce postojowe. Syn go tam zostawił, więc musi tam być. Kochani, dzisiaj nareszcie czuję się nieco lepiej, chociaż w moim głosie jeszcze usłyszycie pewnie nieco choroby, to czuję się już zdecydowanie dużo lepiej. Pomyślałam, że czas zrobić w końcu haul zakupowy z Primarka, bo te torby mi tutaj stoją i denerwują mnie, więc nie będę dłużej gadać. Zabieram się za pokazywanie, bo tego jest sporo. Sporo jest drobiazgu. Mało jest ubrań, ale sporo jest drobiazgu, więc lecimy. Wszystko rozpakowane, jedziemy, kochani. Zaczniemy od ubrań. Tak jak już Wam wspomniałam, nie ma tego dużo, wręcz przeciwnie, <laughs> całkiem mało, z tego względu, że moja szafa jest pełna i tak jak powiedziałam, dopóki nie zrobię porządku, nie będę niczego kupować. Pierwsza rzecz, jaką kupiłam, to koszuleczka dla młodego Toy Story. Wiecie, on uwielbia Toy Story. To już jest to najnowsze Toy Story cztery, czyli z charakterami z Toy Story cztery, także nie pytajcie mnie, ja znam tylko tego, który nazywa się tutaj po angiels-, w angielskiej wersji Forky. Reszty nie znam. Czerwona, kupiłam większą, już cztery do pięć. Młody ostatnio szybko rośnie i ta koszulka z Toy Story, którą ma w, w swojej kolekcji, już mu jest za mała. Więc tak, ta kosztowała cztery pięćdziesiąt. Tak. I już są, to jest jedyna rzecz, wyjątkowo jedyna rzecz dla młodego, słuchajcie. Dalej już dla mnie. Kupiłam sobie hmm, z działu z piżamami taką bluzeczkę do spania z długim rękawem. Ja mam z tego typu już chyba dwie, tak, bo mam różową i taką bordową. Dobrze się w nich, mi w nich śpi, więc znalazłam taką. Było tylko chyba ze trzy sztuki. Ona nie ma naklejki, ale ona kosztowała trzy funty, była przeceniona z pięciu. I to jest rozmiar M, który jest no, trochę może zbyt duży jak dla mnie, ale ma być tylko do spania, więc luźniejsza, w sumie trochę lepsza jest. Ja już wszystkie te rzeczy, które tutaj mam, przymierzałam, więc jestem w stanie Wam co nieco powiedzieć na ten temat. Kolejna rzecz, jaką mam, to para spodni, którą kupiłam, bo chciałam po prostu zobaczyć, jak będzie, będą leżały, bo to są takie spodnie, które nazywają się Body Sculpt Skinny. Ja ich jeszcze nigdy nie miałam. One mają taki dość ciekawy tył, zobaczcie, taki jakby nieco wyższy, z takimi tutaj zaszewkami. On, w ogóle te spodnie mają modelować też nasz, naszą sylwetkę i tak dalej, i tak dalej.
Miałam nadzieję, że będą z wyższym stanem. One tak wyglądają, że są dość wysokie, ale nie są wystarczająco wysokie, przynajmniej nie dla mnie. Podobał mi się też kolor, bo jest taki troszeczkę chłodny, zimny, taki w, w stronę popielu, ale no chyba jednak pójdą z powrotem. Ja jeszcze muszę Wam zrobić wstawki z przymierzania, bo zrobiłam, ale było już ciemno, nagrywałam je dzień wcześniej i myślę sobie, że może udałoby mi się dzisiaj przy świetle dziennym, żebyście może jakoś lepiej tak to zobaczyli. Wzięłam um, dziesiątkę, bo ostatnio się w ósemki nie mieszczę. Primark ogólnie po, pozmieniał znowu um, rozmiarówkę i ogólnie w spodniach, w jeansach zauważyłam, że nogawki są strasznie szerokie, ale w pasie tutaj u góry wszystko mnie uwiera. I kupiłam ostatnią, ostatnio dziesiątki też i nie bardzo mogę jej nosić, bo one są, te są te typowe takie z wysokim stanem i wszystko tutaj jest ok, tylko tutaj ten pasek, on jest tak bardzo wąski, to znaczy w sensie, że tutaj na samej górze one są jakoś tak zwężone dziwnie i są tak wąskie, że wpijają mi się po prostu w moje sadełko, także no niestety. Ehm, dalej, dalej bluza. Chciałam tak do po prostu pochodzenia po domu, taką wygodną bluzę. Wzięłam eskę, bo chciałam, żeby była trochę większa, trochę dłuższa, ale ona, one wszystkie są takie e, w stylu trochę tak crop topów, czyli no, no może nie do końca crop topów, bo ona nie tutaj, no nie, nie jest zaraz pod piersiami. Um, ale ona jest taka sięgająca bioder, tak jakby, czyli tak nieco poniżej talii, ale to jest dla mnie za krótko, mimo, mimo wszystko ta też chyba wróci. E, kosztowała pięć funtów, nie była droga, ale nie wiem, poszukam czegoś dłuższego po prostu. Ona ma tutaj taki fajny też um, ten meszek w środku ciepły. Dalej, kochani, um, sweterek bardzo podobny do tego, który mam teraz na sobie. Pamiętacie, ja kupiłam sobie dwa takie, one były w promocyjnej cenie czterech funtów poprzednio. To jest jeden z nich, który teraz mam na sobie. One są luźne, ja zresztą kupiłam sobie o dwa <laughs> rozmiary większe, żeby były luźne, bo noszę je do getrów. One mają taki przedłużony tył. Ten jest z dekoltem w serek i był droższy, kosztował sześć funtów. Wzięłam go w rozmiarze M i jest w takim zielonkawym kolorku, taki delikatny kolorek kaki z guziczkami tutaj na mankietach. Dob-, dobrze leży. Ok. I ostatnia rzecz z ubrań to para takich getrów, leginsów, jak tam wolicie je nazywać. Te są, to jest nowy krój, który jest w Primarku, nazywa się High Waist, czyli z, z, z wysoką talią, z wysokim stanem. I tak jak widzicie, tutaj one mają taki szeroki pas u góry. Bardzo dobrze leżą właśnie tutaj, sięgają do pępka bez problemu, tutaj nie ma nic na widoku, co mnie cieszy, bo ja lubię, jak moje właśnie getry są dość wysoko, nie rolują mi się nigdzie tam, wiecie, nie, nie, nie uciekają, także fajnie.
Jedyne co muszę powiedzieć, ja mam X S-kę i one, ym, ja nie jestem X S-ką, broń Boże, to jest sześć do osiem rozmiar, <clears throat> absolutnie. Ja jestem w, tak w granicach dziesiątki na dole, zwłaszcza tutaj w okolicach mojego brzucha. E, no a te wypadają dość duże, także X S-ka em, są spore i co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że mają tutaj szerokie udo. Bardzo, bardzo, bardzo. W-, ogólnie nogawka, tak jak popatrzycie na nogawkę, to jest taka dość, no, szeroka. No jak na X S-kę to one są no, szerokie, duże w każdym razie. Okej, to tyle. cztery funty kosztują te, te, te getry i one, to jest domieszka bawełny z, bodajże z poliestrem, także tak żebyście wiedzieli, jaki to materiał mniej więcej jest. <clears throat> Głos mi ucieka, przepraszam Was bardzo serdecznie, ale im więcej będę mówiła, tym pewnie gorzej będzie. Także chcę szybciutko wszystko przez to przebrnąć, żeby nie było, że stracę głos. Teraz kilka rzeczy do domu. Kupiłam taki zestaw poduszek, nudne, czarne, a to z tego względu, że były tylko w trzech kolorach. Był czarny, był żółty, taki musztardowy żółty i um, kremowy, taki, właściwie to była taka złamana biel, bo było bardziej białe niż kremowe. Um, Jak się ma dzieci, to kremowe odpadają kompletnie. Żółte też nie, bo żółtą mam. Ja mam trzy poduszki ogólnie na kanapie, zresztą na pewno widzieliście je nieraz. Um, I te boczne mnie już po prostu znudziły. Mam już je od zeszłego roku, te w kratkę. Chcę się ich pozbyć i dlatego kupiłam te czarne, a w środku będę miała żółtą. Tak po prostu. Są bardzo mięciutkie, bardzo puszyste, mają taki wzorek tłoczony jakby plaster miodu. Um, także no, fajne są. Dość dobrze wypełnione też, um, dziewięć funtów za parę, co jest dość tanio, bo tutaj pojedynczo poduszki potrafią kosztować sześć, siedem, osiem funtów za jedną, a tutaj wyszło cztery pięćdziesiąt, także jest, jest ok. Chociaż jeśli chcecie, szukacie czegoś takiego bardziej atrakcyjnego, to Primark ma naprawdę świetne poduchy. Bardzo ładne też były musztardowe z takimi tłoczonymi liściami. Przepiękne. Idźcie, zobaczcie. Kolejna rzecz, jaką kupiłam do domu, to taki ochraniacz na materac, bo ja mam łóżko takie podwójne, takie typowe łóżko, łóżko do spania z materacem dość sporym i mam, oczywiście mam już na nim założony ochraniacz, natomiast potrzebuję po prostu jednego na zmianę, bo miałam, wyrzuciłam i tak zwlekałam, zwlekałam już teraz dobrych, dobre dwa trzy miesiące, a tamten wymaga już prania na pewno. Ehm, także, aha, i kosztował, już Wam mówię, na podwójne łóżko, czyli double sześć pięćdziesiąt kosztował. Kolejna rzecz do domu, nie mogłam się oprzeć. Mimo że ja teraz świeczek naprawdę tak nie używam ze względu na astmę młodego, Ja tylko zapalam świeczkę, jak on jest w łóżku, już śpi w pokoju, to ja sobie tutaj w salonie, jak siedzę, zapalam świeczuszkę. W ciągu dnia świeczek nie zapalam, no bo tak jak mówię, ze względu na, na niego, to podobno nie jest dobre dla astmatyków, zwłaszcza takie te zapachowe świe-, świeczki, ale no nie mogłam się powstrzymać, to jest piękny zapach, nazywa się Pink Peony, czyli różowa piwonia. Ja uwielbiam zapach piwonii, uwielbiam i to pachnie cudnie, kwiatowo, em, funcika, także pomyślałam sobie, że czemu nie, ale mieli je w różnych rozmiarach, jakbyście chcieli. I teraz, kochani, szybciutko przejdziemy do em, rzeczy urodowych, makijażowych i takich tam kosmetycznych i w ogóle dziwnych wszystkich innych drobiazgów. E, pierwsze, co to Wam pokażę, oczywiście opakowanie dużych, tych owalnych płatków kosmetycznych, dziewięćdziesiąt, e, nie, przepraszam, sto sztuk za dziewięćdziesiąt pensów w tą stronę. E, dalej kupiłam, mm, takie trzy do włosów sobie, one się nazywają scrunchie, e, takie gumeczki z, z materiałem. E, mnie się one lepiej sprawdzają, bo nie są aż tak mocne. Jak muszę sobie zrobić kitę, to potem, em, te zwykłe to tak boli mnie głowa i w ogóle. A, em, te są no, takie troszeczkę luźniejsze, także w takich dość neutralnych kolorkach, brzoskwiniowy, beżowy i czarny, za dwa funty trzy sztuki. Em, dalej udało mi się kupić na takiej atrakcyjnej wyprzedaży za pięćdziesiąt pensów czepek pod prysznic. Wiecie, że ja używam czepki, pokazywałam Wam już wcześniej w poprzednich moich zakupach któryś tam taki czepek z arbuzami i on już się teraz już zużył. Co prawda jeszcze się trzyma, ale tutaj ten brzeg, on, on był biały i miał biały, ten, ten ma tutaj fioletowe wykończenie i w środku fioletowy ręcznik, taki ten, znaczy tą mikrofibrę. Tamten miał białe i po prostu zabrudził się już, także zamiast prać, pomyślałam sobie, że za pięćdziesiąt pensów kupię nowy. I ostatnia rzecz z takich włosowo-pielęgnacyjnych. Kupiłam sobie szczotkę taką okrągłą do modelowania włosów. Duża, taka, spora. Um, za dwa pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to będzie dobra szczotka, czy nie. Zobaczymy. Um, ma tutaj ten metalowy bęben. Takie szczotki tutaj patrzyłam, chciałam sobie kupić um, w Bootsie, w Superdrug sprawdzałam. One wszystkie oscylują w granicach ośmiu, dziewięciu, dziesięciu funtów. Um, także pomyślałam, że za dwa pięćdziesiąt wypróbuję, zobaczę. Oczywiście dam Wam znać, jak to się, czy się sprawdzi, czy się nie sprawdzi. Dalej, kochani, może przejdźmy w takim razie do biżuterii tak szybciutko. Kupiłam sobie taki naszyjnik podwójny w złotawym kolorku, oczywiście to nie złoto, wiadomo. Dwa funty kosztował, tutaj widzicie. Myślę, że tak, nie wiem, przy, jakoś tak spodobały mi się te tutaj te medaliki okrągłe. Dalej, chociaż też znowu nie lubię kółek, ale kupiłam taki zestaw pięciu par. Nie wiem, czy kamera się w ogóle Żebyście widzieli, o co chodzi. Pięć par, one wszystkie mają jakieś tam takie kryształki w różnych kolorach i jakieś tam inne gwiazdeczki poprzyczepiane i tego typu sprawy. Spodobało mi się, bo tak słodko wyglądają. Nie wiem, jak będą wyglądały na uszach, nie miałam jeszcze oczywiście, ale pięć par kosztowało dwa funty. Pomyślałam, że spróbuję, zobaczę, jak się w nich będę czuła. Bo ja dużych kółek nie noszę, ja tylko takie, o, takie malusie kółeczka noszę. E, I te spodobały mi się strasznie, właśnie ze względu na tą ostatnią część, która wygląda jak koronka, przecudna. Leciutkie, naprawdę przecudnie leciutkie kolczyczki, więc nie obciążą mi uszu. Delikatnie zwisające, takie idealne na wiosnę. Dwa funty kosztowały. I przejdźmy teraz do tego, co mam pielęgnacyjnego i makijażowego, a trochę tutaj tego jest, więc może zacznę od pielęgnacji. I tak, mam tutaj maseczki do twarzy, do włosów, jedną właściwie mam do włosów, znalazłam taką na nawilżająco, nabłyszczającą, która ma być z dodatkiem kokosowego oleju za sześćdziesiąt pensów, taką. Myślę, że będzie mi na kilka razy spokojnie. Tutaj jest aż dwadzieścia pięć mililitrów, także za sześćdziesiąt pensów. Świetna do podróży, w podróży, no bo użycie kilka razy, a dużo miejsca Wam nie zajmie. Mm. Dalej, mam takie płatki, znalazłam takie płatki pod oczy, um, które mają być kojące. To są kojące płatki pod oczy z witaminą E. Co ciekawe, one są produkowane w Korei, tak, i są biodegradowalne, biodegradowalne, tak. Czyli ym, przyjazne dla środowiska, bo jak je na przykład, nie wiem, wyrzucimy, to one się potem w glebie rozłożą. E, czyli świetne. I, i nietestowane na zwierzętach. Super. Za funta tutaj jest aż piętnaście par, czyli no, piętnaście razy możecie używać. E, dalej, kochani, wszystkie te maseczki, które teraz Wam pokażę, mam, mam trzy maseczki do twarzy, wszystkie w płachcie, wszystkie biodegro, biodegradowalne, przepraszam, trudne słowo, e, i wszystkie są e, produkowane w Korei. Ta też? Ta też, tak. E, tu mam taką za funta pięćdziesiąt z witaminą C. E, tutaj mam taką nawilżającą z awokado e, za osiemdziesiąt pensów i um, ujędrniającą z witaminą E też za osiemdziesiąt pensów. I makijażowo. Pierwsza rzecz, którą widziałam u Doroty na kanale Dorotika, to są gąbeczki do makijażu. Jej się nie sprawdziły, ona mówiła, że są dość twarde, przynajmniej ta tutaj ta łezka. Ta podobno jest troszeczkę inna, zobaczymy. To jest z nowej kolekcji Summer Storm i jeżeli chcecie zobaczyć, co jest w nowej kolekcji, to odsyłam Was do filmiku tego mojego vloga takiego z zakupów. Tam pokazuję całą kolekcję, bo ja tylko kupiłam dwie rzeczy z tej kolekcji. Te gąbeczki za dwa funty, za dwie gąbeczki. I kolejny produkt, jaki kupiłam z tej serii, to Summer Lip Glaze, tak to się nazywa. Nie wiem, czy się pewnie kamera się nie wyostrzy. Pewnie nie. To lepiej tak Wam z odległości pokażę. E, to jest kolor Haze. Dwa funty kosztowała. E, dalej co mam? E, dalej kupiłam, wynalazłam, słuchajcie, bronzer. Taki z rozświetlaczem. Zobaczcie, jaki ten rozświetlacz jest ciemny. E, jest w kolorze Sunset za dwa pięćdziesiąt. Będziemy testować, także powiem Wam więcej, jak będziemy testować. E, mam też róż taki w kolorze Amur, funt pięćdziesiąt. Mm, o, kupiłam też taką malutką e, szmineczkę, taki e, lip balm z aloesem nawilżający za sześćdziesiąt pensów. Kupiłam też kredkę, jak miałam nadzieję dopasować do tego błyszczyku, do tej pomadki, w kolorze Foxy Nude za funta. Mam też puder sypki, mojej mili, w kolorze Ivory za dwa funty. To jest mineralny puder sypki, także powinien być ok. I znalazłam też podkład Matte Foundation, on się nazywa, też w kolorze Ivory za trzy funty. trzy funty za podkład. Zobaczymy, co z tego będzie. I jeszcze taka, może nie kosmetyczno-kosmetyczna, kupiłam sobie lustereczko, takie jest jedno normalne, drugie powiększające za funta, takie fajne, różowiutkie do torebeczki. I ostatnia rzecz, makijażowa paletka cieni, bo cieni nie miałam żadnych, żeby testować ostatnim razem, więc skusiłam się na taką za cztery funty, Cherry Blossom się nazywa. Ma bardzo fajne kolorki, takie też wiosenno już, moim zdaniem. No i to tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, nie będę przedłużać, bo to nie chcę, żeby to za długie było. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie. Będziemy testować kosmetyki makijażowe, także zostańcie ze mną i czekajcie na test, który pojawi się na pewno już całkiem niedługo. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, żegnam się z Wami. Mua! Papa, kochani. Do zobaczenia następnym razem.